Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Hubson i dzisiaj dość nietypowo zagramy sobie w G T A pięć, ponieważ chciałbym sprawdzić jedną, myślę, bardzo ciekawą kwestię w tej grze. E, mianowicie ostatnimi czasy dość sporo mm, siedziałem na internecie, w internecie szukając różnych ciekawostek na temat właśnie G T A, na temat Need for Speedów i wpadłem na jedną bardzo ciekawą kwestię właśnie dotyczącą tego, że w G T A pięć jest możliwość, aby paliwo skończyło się w naszym samochodzie. Moim zdaniem jest to raczej niemożliwe, ponieważ już raz, już raz szczerze mówiąc kiedyś nawet patrzyłem, czy tego, czy tego paliwa faktycznie ubywa i powiem wam szczerze, że nie zauważyłem po większej ilości kilometrów żadnej zmiany w żadnym z samochodów, także no nie wiem, w każdym razie przejadę sobie aż pięć okrążeń dookoła Los Santos, może faktycznie ta wskazówka dotycząca stanu paliwa nieco się obniży. Aczkolwiek jeżeli ta metoda nie zadziała, to sprawdzimy sobie jeszcze jedną metodę, a mianowicie taką, że przebijemy bak. Tak, przebijemy bak w jednym z samochodów. Ja postaram się jakoś taki samochód wybrać, gdzie ten bak jest, gdzie ten bak paliwa jest w miarę prosto przestrzelić i ponadto wskazówki właśnie te dotyczące stanu paliwa są dość dobrze widoczne. Także zobaczymy sobie takie dwie metody, sprawdzimy taki mit. No i myślę, że odnośnie baku jest to możliwe, że faktycznie paliwo będzie nam, będzie nam z tego auta uciekać i auto faktycznie może nam w pewnym momencie przestać jechać. Aczkolwiek mit dotyczący tego, że jeżeli przejdziemy naprawdę dość sporą ilość kilometrów w grze, no nie przekonuje mnie za bardzo, aczkolwiek zobaczymy, jaki będzie tego rezultat.
No i przejechałem już.
Już pięć okrążeń, zobaczmy, czy stan paliwa jakkolwiek zmalał. No i powiem wam szczerze, że mi średnio się wydaje, że jakkolwiek ta wskazówka choć odrobinkę zmniejszyła się, chociaż oczywiście no tekstury nie są może jakoś genialne tutaj, jeśli chodzi o te zegary. Niemniej jednak wydaje mi się, że raczej po takiej ilości mm, kilometrów przejechanych w tej grze, no stan paliwa powinien być dość mocno zauważalny, w sensie powinno być go sporo mniej niż, mm, niż rzeczywiście jest. No dobra, przejdźmy jeszcze do drugiej metody, zobaczmy, czy faktycznie po przebiciu baku paliwa to paliwo zacznie uciekać i pokaże nam, e, to wskazówka w naszym samochodzie. No i dobra, zmierzam właśnie na plażę, żeby przetestować sobie tą drugą, ten drugi mit, czy że faktycznie po przebiciu baku paliwo będzie, e, z samochodu uciekać. Za chwilę sobie to zobaczymy. Myślę, że w tym samochodzie dość dobrze będzie to widać wszystko. Spróbuję sobie za chwilę ten bak przebić. No i zobaczymy, czy faktycznie auto będzie wskazywało, że tego paliwa jest coraz mniej. No i udało mi się bak przebić. Jak sami widzicie, paliwo faktycznie ucieka.
Jest to dość dobrze widoczne. No i co, wsiadamy do auta i patrzymy w takim razie, czy to faktycznie działa. Odpalamy, zaraz sobie zmienię kamerę jeszcze na pierwszą osobę, proszę bardzo. No i faktycznie paliwo zaczęło z tego samochodu uciekać. Może nie jest to jakoś tak, może nie jest to aż taka ilość, jaka powinna uciekać przy takim strzale, aczkolwiek i tak ono ucieka dość szybko, to jest tylko połowa baku, jak sami widzicie. No i ewidentnie ten mit został potwierdzony. Ja za chwilę jeszcze z wami, ja za chwilę do was jeszcze powrócę po tym, jak paliwo dobiegnie do zera i zobaczymy, czy faktycznie auto wtedy przestanie jechać. No i strzałeczka powoli, powoli dobiega ku zerze. O, właśnie zapaliła się ikonka oznaczająca konieczność zatankowania samochodu. Silnik póki co jeszcze pracuje, czyli jakby to była rezerwa w tym momencie. No a strzałka już spadła znacząco poniżej zera, auto zaczyna przerywać. No i prawdopodobnie, prawdopodobnie... Tak, zgasło, dokładnie, czyli no mit można potwierdzić, że po pierwsze paliwo zaczyna, strzałka paliwa w samochodzie zaczyna pokazywać zero po tym, jak przebijemy bak. No i ponadto, mm, ponadto auto przestaje jechać. Także no mit potwierdzony, sprawdziło się. Byłem bardzo ciekawy, jak widzicie, nawet samochód nie chce zbytnio wybuchnąć, ponieważ nie ma już w nim, nie ma już w nim paliwa, nie ma benzyny, także no jest to taki szczegół, powiem wam szczerze, dość, dość niezły, dość fajny. Nie myślałem, że coś takiego się sprawdzi, a jednak. Dobra, w każdym razie mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać, jeżeli znacie jakieś fajne mity właśnie odnośnie G T A pięć. Jeżeli tak, to, to tak jak powiedziałem przed sekundą, dajcie mi o tym znać. Może coś fajnego jeszcze z G T A pięć pokażę. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!